Witajcie w naszym pierwszym vlogmasie.
W Vlogmasie.
Witajcie na kanale.
Na kanale Tata i Kuba.
Gdzie my jesteśmy, Kubo?
Pod Biedronką, bo musimy kupić coś na wycieczkę, jutro jadę.
No właśnie, Kuba jutro jedzie na wycieczkę.
Hmm?
I musimy się przejść tam do tego słynnego sklepu, kupić coś na tą wycieczkę, do picia, do jedzenia, tak?
Tak. Mhm. Tak.
I to jest nasz pierwszy vlogmas w grudniu, także będzie dobrze.
Vlogmas. I jeszcze coś w domu mamy też do domu.
Chodź. Okej, to lecimy.
No właśnie, no tutaj rzeczy.
<laughs> No.
To nam tutaj, tu jest tutaj.
I co, Jakubie?
I tutaj jesteśmy, tutaj już pierdoły, witają na święta.
Mamy już świąteczne rzeczy, nie?
Tak.
Pełno.
Tutaj papiery, no.
Tutaj papiery.
Dwa.
A ty co będziesz szukał z tych rzeczy tutaj na święta coś?
Nie.
Nie. To co? To coś do jakiegoś picia, jedzenia, tak? No to dobra.
Tak,
A tam widziałeś przy wejściu, ile świątecznych jest fajnych rzeczy?
no. Śniegu. Czapki, bułeczki.
Same zabawki. A dlaczego są same zabawki, Kuba?
Po co są się zaczyna Mikołaj, święta.
Bo są na Mikołaja przygotowane.
Tak.
No właśnie, dużo tego, nie?
No dużo tego w tym roku. W tamtym też to było.
Ale ty już w tym roku nie chcesz zabawek, prawda?
Coś fajnego sobie w internet.
Coś sobie wybrałeś, nie? Mikołaj tam już chyba przeczytał list, wszystko jest, tak?
Tak. No. Tak. Pełno ozdób świątecznych.
Dużo tego, nie? Jak na taką Biedronkę, ciasno, jak nie wiem.
No. Tak. I tu nie było nagrywane, że tutaj są takie rzeczy.
Tak. Mamy różne ozdoby.
No. I tutaj jakieś coś pierdoła.
Jest tego trochę.
Julo ostatnio kupił LEDy w Biedronce.
Tak, Julo sobie kupił ledy.
Bo zepsute.
Chciał sobie wyledować jeszcze raz, bo miał zepsute.
No.
Ja tak się rozglądam, co tu ciekawego jest.
No, stary. No to ozdób.
Ale same ozdoby, nic tutaj ciekawego nie ma. A tutaj, tam jakieś są sprzęty.
Nowego nie ma. Jakaś woda.
Co masz, Oshi?
Tak jest, i jakaś woda.
Coś jeszcze?
Woda.
I jakaś woda. No to dobra, to jeszcze idź po wodę.
Tutaj są Nie rodzaje, no.
Która będzie dobra?
Nie wiem,
Tu jest jakaś na górze. Albo ta muszyna.
a może być tam, muszę.
No to bierz sobie. Myślę, że taka mała wystarczy, co?
Piosenka. No.
Jasne, okej.
Mam.
Czyli przekąsek żadnych nie bierzesz?
Chyba wezmę to.
Coś małego?
Dobra, nic.
I co, Jakubie, masz już wszystko?
Tak, wszystko jest.
Nie kupiłeś żadnej zabawki?
Wziąłem pas. Wzięliśmy takie zakupy.
Wziąłeś sobie przekąskę, tak?
Tak, przekąskę do szkoły, bo takie nie potrzebujemy.
Mhm. Takie pierdółki. Dobrze. Okej. To w takim razie fajnie. Takie jajo byś sobie wziął.
I
To by było nieźle, nie? <laughs>
tutaj pełno gier.
Lecimy, bo już jesteśmy przy kasie.
Tak,
Gdzie ty jeszcze jedziesz?
do paczkomatu, bo tam jest prezent dla dziadka na imieniny.
Tak, jedziemy do paczkomatów, tam sporo paczek. Właśnie.
<laughs>
Właśnie. Tylko cichasza, co tam jest, bo wiesz, dziadek będzie oglądał i co?
Dobrze. No nie będę tego gadał.
Dopiero. Pojedziemy do paczkomatu i nagramy potem jeszcze w domu coś, nie?
Tak. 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 Tak.
No to wsiadamy.
No idziemy wysłać tą paczkę, bo się sprzedało w końcu, te klocki się sprzedały.
Tak, Kuba idzie nadać klocki Lego, które sprzedaliśmy.
Sprzedają. Tak.
I zobaczymy, co tam na nas czeka w tym paczkomacie.
Mhm.
Kuba wyciąga teraz.
Tak, tak. Chyba
No, no, no. Dobra, wyciągaj, bo tam jest chyba z 8 paczek. Słabo widać, ale dobrze jest. No dawaj, dawaj, wszystko tu wyciągaj, zaraz się pozbieramy we dwóch i pójdziemy. Zobacz, czy tam w środku nic nie ma. Czy tam już nic nie ma na pewno? Na pewno nie ma w środku? I teraz policzymy paczki. Jakub, jak paczki?
Fajnie. Jak dojdziemy do domu, to nagle
Pokażesz wszystkim, ile tych paczek jest?
jedna paczka i w domu pokażemy.
Popatrzcie. Całe siedzenie zawalone. Ledwo się zebraliśmy we dwóch, nie?
Tak. Mhm. I w domu rozpakuj.
Trochę tego jest. Także jedziemy do domu.
Mhm.
Rozpakujemy paczki.
Fajnie.
Zobaczymy, co tam jest. To nie są prezenty dla nas.
No.
To są takie normalne, powszednie rzeczy.
No. Już jestem w domu.
I co będziesz robił?
Rozpakowało paczki.
To są te paczki, tak? Co przywieźliśmy. A tam widzę jakieś jest. Co to jest tam?
Mama robiła.
Co to jest? Co to jest w ogóle? Dwójka?
Kalendarz. Tak.
Co może być to w tym kalendarzu dwójka?
Nie wiem.
Żeby kalendarz taki dziwny?
Nie wiem.
W paczkomacie?
Nie wiem, co
<laughs> I nadszedł ten moment. Kuba, co masz?
Kalendarz, mama.
Rozpakowaliśmy wszystko oprócz tych dwóch, które najciężej się rozpakowuje.
Mhm.
A teraz jedno z najciężej do rozpakowania jest ten kalendarz Kuby.
No.
Co to za kalendarz, Jakub?
Może.
Tylko żebyś nam nie przeciął, nie da się inaczej to rozpakować.
Zobaczcie.
O, widzisz? Jakbyś tak nożyczkami zajechał i by było po wszystkim, Jakub. Jajko.
No, to na środek.
No, trzeba w ten sposób. Ale to jakiś pomysłowy ktoś pakował po prostu. Papierek taki z choinkami. O, no to taki kalendarz to ja rozumiem. Taki musik dostać. O, co to było? Co to jest?
Naklejeczka.
Naklejka
Ale z jakiej bajki?
i coś jest napisane.
Ale nie wiem co.
No to próbuj czytać najpierw. Kuba, i co ty tam przeczytałeś z tego?
Wyjątkowy jestem.
Że jak napisane?
Wyjątkowy jestem.
Że jesteś wyjątkowy?
Tak. I tutaj, co to za naklejka?
No pewnie, że jesteś. Nie wiem, pokaż tu wszystkim, co to jest. Jakiś dinuś, co to?
Z bajki.
T-Rex, a już wiem, z Toy Story.
Tak. No nie.
Ekstra. I co tam było jeszcze?
Takiej pierdołatej.
Takie jajeczko, mus.
<laughs> Pierdołowa.
Tu trzeba tylko uważać, bo jest to, żeby się nie naciąć. I okej, dobra.
Dobra.
Także będziesz mógł sobie właśnie na wycieczkę wziąć mus, tak?
Tak.
Jak będziesz chciał.
I tutaj taśma taka.
Jajko też na wycieczkę. <laughs> Nie.
Popatrz, mama robiła na tą taśmę mocną.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
Mhm.
Jak to taśmę mocno? Po co ta taśma?
Myśmy kupili kiedyś.
Żeby się trzymało, tak?
No, myśmy kiedyś ją kupili.
Okej, super. Posprzątamy. I to był nasz pierwszy vlogmas, tak?
Tak. Tak.